Ale bydle. A, się boi. Na szczęście nie ma ochoty za mną lecieć, ale... Elektrum, co to znaczy? Teraz już wiem, co to było to elektrum. O, jaka farma fotowoltaiki. O, ja cię, ale to... A ktoś mnie kiedyś zapytał, ciekawe co się stanie z tymi panelami za dwadzieścia trzydzieści lat. Kto je będzie utylizował? Gdzie? No może za trzydzieści lat będą wiedzieć, ale chyba póki co nie za bardzo. Który czas? dwunasta pięćdziesiąt dwa. Kurde. A, najwyżej dupa będę jadł sam. Jadę na obiad do teściowej. No, jest ostrzeżenie, że zwierzę w pobliżu. Śpiewał Adaś Pomorskie lasy. Adaś z Behemota oczywiście. Nie, lasy Pomorza, o tak.
O, tutaj to jest prawdopodobnie po tej nawałnicy kolejnej, nie tej z tla z dwa tysiące osiemnastego roku, tylko to była nawałnica też e, Grzybowo-Grzybowski Młyn, chyba między właśnie aż do Wąglikowic. Także tam, tamta była oczywiście taka najbardziej e, no największe z nim może zebrała zarówno wśród ludzi, jak i e, wśród ludzi, jak i tak drzewa, które powpadało. To tutaj też była dość sporo taki. Akurat byliśmy w Grzybowie, więc widzieli, widzieliśmy, co tu się działo. No i bo to było no, widok podobny do tego z dwa tysiące osiemnastego roku. Też powaliło pewnie kilkaset czy kilka tysięcy hektarów, no nie wiem jak to, ale sporo, sporo tego lasu też się położyło. W trakcie przerwy sprawdziłem, kiedy ta nawałnica miała miejsce. No dobrze, pamiętałem, bo to chyba były właśnie urodziny, urodziny teściowej. Eee, ta nawałnica to była pierwszego, pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli dobrze pamiętałem, że to nie, dwudziestego pierwszego to było trochę ten, czyli cztery lata po, po tej nawałnicy. To było w Suszku, tak? Nadleśnictwo chyba Rytel. A pierwszy raz widzę samochód, który na widok znaku zakaz wjazdu zawraca. Naprawdę, pierwszy raz. No i słuchawki wypadają, kurde, jednak nie jest rzadko, bo rzadko, ale czasem się zdarzy. Jak widać w dali tam też pozostałości po nawałnicy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Nie wiem, co to za miejsce. Jestem tu pierwszy raz, ale widać, że to są jakieś fundamenty. Czy to był jakiś stary dom? Jakaś inna, inny obiekt budowlany. Nie wiem, dokąd sięgają. A tu widać poryte. Może jakaś, nie wiem, ziemianka, lepianka dla, dla zwierząt. Ciężko by wnioskować, gdzie, jak daleko sięgają te fundamenty, no ale z pewnością coś tutaj kiedyś było. This is war. A tutaj też bagna. No ja chyba wszystko już takie coś bym dał jako, jako ścieżkę na tym, na, e, na OpenStreetMap, bo to za trakiem to to nie wygląda. Już. Owszem, fajnie się jedzie rowerem. Trzeba uważać szczególnie z rogami na gałęzie. No ale kurczę, no nie wiem, według mnie bardziej ścieżka, path.
O, tutaj jak widać jest jakiś, jakiś basen, ale czy to jest przeciwpożarowy? Nie wiem, tutaj tak naprawdę niczego nie ma. Nie wiem, mam pojęcia, co to jest za zbiornik i po co on tu jest. Wiem tylko, że tam jest jakaś taka, nie wiem jak to nazwać, budowla hydrotechniczna. Przejdziemy się, zobaczymy. Może ktoś z Was, kto to będzie oglądać, albo wie, co tu było, albo do czego to mogło być. Pu, pu, pu. No zobaczcie. Taka struga sobie tutaj płynie. U góry wygląda, jakby tam była jakaś... Mogła to być jakiegoś swojego rodzaju śluza. To jakby, nie wiem, jest troszeczkę niżej, mogło to było kiedyś pozalewane. Nie wiem. No dajcie znać, jak będziecie wiedzieć, co to, co to jest, albo co to mogłoby być. A to też wieżyca. Ciekawe, jak daleko te płyty już sięgają. Na początku mnie trochę zastanawiało, dlaczego to nie jest robione tu na tej drodze. Ale chyba dlatego, żeby nie przerywać prac, więc jeżdżą tam sobie ciężarówki, a tu w międzyczasie położą nową drogę. I kto wie, czy później jeszcze w drugą stronę też nie będą płyty pociągnięte, chociaż to chyba byłoby już przesada, ale z drugiej strony, żeby się mijały fajnie, to kto wie, czy nie. O, trzeba tak zacząć kupę piachu. O. A, chociaż w takim tempie to, to wiecie, już do szosy nie jest pociągnięty. Bo teraz zdarzało się, że były takie mijanki robione, bo tu ciężarówka z jednej i z drugiej strony, no to na takiej wąskiej drodze, powiedzmy czterometrowej. O! Ojojo. No, chyba że tu będzie jakaś nowa.
O, jest to całkiem, całkiem możliwe. A nie, do końca nie doszli jeszcze. Ale myślę, że to jeszcze kwestia. A, zresztą nie jadę specjalnie. Chyba nawet po to gałęzie mają wyłożone, żeby nie jechać. czterdzieści cztery kilometry. Tak, dla mnie to całkiem nieźle. Więc całkiem fajnie. Trochę sobie człowiek pojeździł. Przerwa na obiad, kawę, ciasto. Także o, także bardzo sympatycznie i przyjemnie.